No, witajcie, witajcie. <clears throat> Mówiłem, że pokażę ten mikrofon. To pokazuję. To jest ten mikrofon właśnie, co tak chodzi głośno. Tutaj są parametry jego. Ostrość, ostrość. Także zrobiliśmy ostrość. Jest. Także coś takiego. <laughs> Oczywiście RGB. RGB. No i gdzie go możemy kupić? W sklepie Action, Action, ewentualnie Aceton, co niektórzy mówią. W acetonie. <laughs> W acetonie. Także 59,99 dokładnie kosztuje w Actionie. Action, Action to jedno i to samo. 59,99. No, także tak to jest. I takie to buty. No dobra, także tu tam jest taki mikrofonik. Oczywiście wtyk to jest wtyk do USB, czyli zasilanie. Tu jest przerobiony pod Alana 8.7 lub 555 lub różne tam inne. Także kabelek jest. Tu mamy przycisk do nośnej. Także no hicior, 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 hicior. Fajna sprawa. I bardzo mocny mikrofon. No. Także chyba zaraz go podepnę jeszcze pod Alana 555. Tylko jeszcze jakąś kanapeczkę muszę sobie zjeść. Już oczywiście to tam to tak właśnie wygląda. Waldek mi to poprzerabiał. Waldek mi to przerobił ładnie. Także tak to wygląda. Profeska. No. Zrobił robotę. Także będziemy testować. Dzięki, Waldek, jeszcze raz. No, Waldek Świdnica. On po prostu to wyczaił, ten mikrofon, podłączył do swojego Lafayette Apache, czyli RCI 2950. No i robi robotę nieprzeciętną. Nieprzeciętną robi robotę. Także idzie bardzo głośno. Także polecam, polecam, polecam. No, chodzi chyba lepiej jak Sadelta, bo tak głośno chodzi, że zresztą widzieliście na tych filmach, jak to tam pracuje. No, ja to zaraz popodłączam, zobaczę. Chyba że podłączę to pod tego CRT 8900, bo mam akurat przejściówkę i zobaczymy, jak to tam będzie frygać. No ale z tamtym radiem to Sadeltę żeśmy podpinali, to tak może z 10% więcej, 10% głośniej to chodziło. Także tak to wygląda. No a tutaj jest ten Alan mój. Czeka na detaling. Tu mamy godzinę. Czeka na detaling. I zobaczymy po prostu, jak to tam będzie. A tu jest przejściówka właśnie zrobiona. Przejściówka zrobiona do tego radia. No sobie po prostu mogę podłączyć Sadeltę, czy tam jakieś inne radia na 4 piny. Bo akurat mam do Alana 8.7, do 555. Mam ogólnie dużo mikrofonów. I tak po prostu postanowiłem, że piątki będą jak, znaczy piątki, czwórka, cztery akurat będą najlepiej. No także tak to jest. No będziemy patrzeć. Będziemy patrzeć, zobaczymy, co to tam będzie z tego. Także jeszcze raz dzięki. To akurat moje jakieś tam jedzenie na szybko. No i tego. W nocy sobie tak to świeci. Trzeba zobaczyć, czy tam jakaś regulacja jest, ale taki fajnie nawet wykonane. Fajnie to nawet wykonane jest, powiem wam. No także będziecie chcieli, to sobie kupujcie takie mikrofony. Bo naprawdę za te pieniądze, a ogólnie do testów wziąłem, także zobaczymy, jak to tam się będzie prezentować. No, także będzie coś takiego, no. No. <laughs> Także jeszcze raz dzięki, Waldek.